Z Ewangelii według świętego Łukasza. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ten kielich ode mnie. Ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Ta przedziwna modlitwa Pana Jezusa może być momentem ogromnego pocieszenia dla bardzo wielu z nas. Bo przecież tak często modlimy się o to, by nam Bóg zabrał cierpienie. Modlimy się o to, żeby Bóg nas uwolnił od tego, czego się najbardziej obawiamy, co sprawia nam największy ból. I także Jezus o to się modlił. Modlił się: oddal ode mnie kielich, który mnie przeraża. Jezus wcale nie chciał cierpieć, nie był masochistą, wcale nie pchał się na krzyż, wcale nie oddawał z przyjemnością i z radością swojego życia. Miał w sobie całe to ludzkie pragnienie, by przeżyć jeszcze wiele lat w zdrowiu i w szczęściu. Miał w sobie to bardzo ludzkie doświadczenie obawy, przerażenia na myśl o cierpieniu i o samotności. Co było w nim boskie i co my możemy w nim naśladować, to to ostateczne zdanie: nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Krok w stronę bardzo wymagającego zaufania Bogu. Nie obwiniaj siebie, kiedy prosisz Boga, by uchronił cię od cierpienia lub od tego, czego się boisz. Ale na pewno każdą taką modlitwę zakończ szczerym wyznaniem: nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Do zobaczenia jutro. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do pierwszego czytania.